Cześć, dzień dobry. Jedliście śniadanie? My jeszcze nie. Za chwilę będziemy jeść śniadanie i pokażę Wam, co jemy na śniadanie w naszym domu. I dzisiaj wyjątkowo śniadanie zjemy razem. Zapraszam. Cześć, dzień dobry. Witam Was na Polski Codziennie. Jeśli to Twoja pierwsza wizyta na moim kanale, zapraszam do jego subskrybowania. W każdy piątek prezentuję nowe wideo. Do każdego wideo przygotowana jest transkrypcja w 9 językach. Jeśli masz problem ze zrozumieniem wideo podczas pierwszego słuchania, jeśli masz problem ze zrozumieniem go w języku polskim, posłuchaj z napisami we własnym języku. Do każdego wideo przygotowałam również transkrypcję, bezpłatną transkrypcję w pliku PDF. Ta transkrypcja dostępna jest po zalogowaniu się na naszej stronie. Przygotowałam instrukcję, w jaki sposób korzystać ze strony, w jaki sposób korzystać z platformy Polski Codziennie. Tutaj znajdziecie to wideo, w którym możecie wszystko zobaczyć. A dzisiaj opowiem Wam o śniadaniu. Tak naprawdę nie istnieje chyba w tej chwili typowe polskie śniadanie. Każda ze znanych mi osób je różne rzeczy na śniadanie. My nie jesteśmy typową rodziną, my nie jadamy śniadań razem. Pewnie są rodziny, które jedzą razem. Tak było też u nas, kiedy dzieci chodziły jeszcze do szkoły. Wtedy jadaliśmy razem, dlatego że wychodziliśmy razem z domu. Dzisiaj jadamy osobno. Wynika to z rytmu i z trybu naszego życia. Każdy wstaje o innej godzinie, każdy je śniadanie o innej godzinie i sam sobie to śniadanie przygotowuje. Pokażę Wam dzisiaj, co jemy, co nasza rodzina je na śniadanie. Ok, zacznę od mojej córki. To jest śniadanie mojej córki. Moja córka dzień zaczyna zawsze od kawy. Jest to espresso, czasem podwójne espresso. To dobre, dobre wyrażenie i możecie je zapamiętać, bo tego samego wyrażenia możecie używać, zamawiając kawę w restauracji. Espresso albo podwójne espresso. Moja córka kawę słodzi cukrem. W naszym domu używamy cukru trzcinowego, nie używamy cukru białego. Jest zdrowszy. Generalnie nie używamy dużo cukru, natomiast jeśli słodzimy, to słodzimy cukrem trzcinowym.
Dzisiaj widzę, że przygotowała sobie przynajmniej jogurt do śniadania, jogurt do picia. To jest klasyczny jogurt o smaku brzoskwiniowym, jogurt do picia. I zje również owoce, dzisiaj banany. Zje 2 banany i wypije sok. Wypije szklankę soku jabłkowego. Mój syn jada śniadania zupełnie inne. Zwraca uwagę na to, żeby w jego diecie było dużo białka. W związku z tym prawie codziennie je mięso. Na śniadanie je parówki. Parówki to są kiełbaski, małe kiełbaski, które przygotowane są z mielonego mięsa, z drobno, naprawdę drobno mielonego mięsa. Jest to mięso z kurczaka albo mięso wieprzowe ze świni. Mój syn najczęściej je parówki z mięsa kurczaka. Takie parówki je z ketchupem i z musztardą. Je dużo awokado. Je dużo awokado i je pomidory. Awokado tak naprawdę je tak jak ja prawie do każdego posiłku. Obydwoje bardzo lubimy awokado. I do śniadania zje tosta. Takie tosty smarujemy masłem. Od wielu lat trwa dyskusja między zwolennikami masła i margaryny. My w naszym domu używamy masła. Tak naprawdę ta dyskusja powstała w związku z tematem cholesterolu, który, jak wszyscy wiemy, uznano za podstawowy czynnik powodujący wiele chorób i schorzeń układu krwionośnego. My w domu używamy masła, smarujemy chleb masłem, smarujemy tosta, w tym przypadku smarujemy masłem. W tej chwili wszyscy wiemy, że cholesterol, ten, który spożywamy razem z jedzeniem, ma niewiele wspólnego z tymi problemami układu krwionośnego. Tak naprawdę jest znacznie mniej niebezpieczny niż tłuszcze trans, które występują w margarynie. Także w naszym domu chleb, pieczywo smarujemy masłem. Oprócz tego zje na drugie śniadanie, bo <laughs> od razu potrafi zjeść pierwsze i drugie śniadanie, zje musli. Przygotował sobie musli. Musli będzie jadł z mleka. Jest to mleko krowie, ale jest bez laktozy. On pije mleko, w którym nie ma laktozy. Lepiej się czuje, jeśli pije mleko bez laktozy.
I do mleka wsypię musli. Myślę, że wszyscy znacie musli. Jest to mieszanka różnego rodzaju płatków i suszonych owoców. Powiem Wam, co jest akurat w tym musli. W tym musli są różne płatki zbożowe, są płatki owsiane, są płatki pszenne z pszenicy, są płatki jęczmienne i są rodzynki. Ach, i jeszcze są migdały. Jeszcze są migdały. Ok. Zję więc musli na mleku. Po polsku mówimy też często płatki na mleku. Mówimy albo musli z mlekiem, albo płatki na mleku. I wypiję również sok. To jest śniadanie mojego męża. Mój mąż, podobnie jak mój syn, je mięso. Nie je go tyle, co mój syn, ale również je mięso. On przygotował sobie gorącą kanapkę, ciepłą kanapkę. Jest to kanapka przygotowana z dwóch tostów. Tam w środku jest ser żółty i jest wędlina. Może to być szynka, może to być polędwica. Jest tam wędlina i są warzywa. Jest pomidor, jest również papryka. My generalnie w naszym domu jemy dużo warzyw, jemy dużo papryki, ale jemy paprykę żółtą. Ja nie lubię papryki czerwonej, to znaczy mogę ją zjeść, ale wolę paprykę żółtą, zielonej absolutnie nie lubię. Jest dla mnie niesmaczna, więc nawet jej nie kupuję. Jemy głównie paprykę żółtą. I jemy dużo pomidorów. Wszyscy jemy pomidory, w związku z tym mój mąż będzie również jadł pomidory. I oprócz tego ugotował sobie dwa jajka kurze. Ugotował je na twardo. Wszyscy wiecie, jak gotuje się jajka na twardo, więc tego pewnie tłumaczyć nie trzeba. I zje trochę zielonego, trochę zieleniny, zje rukolę. Zieleniny też jadamy sporo w naszym domu. Jemy rukolę, jemy ją do śniadania, dodajemy do sałaty, do obiadu, jemy dużo rukoli i jemy też sporo bazylii. Lubię mieć świeżą bazylię. Jak widzimy, ta jest w doniczce, dzięki temu jest dłużej świeża.
I moje śniadanie. Ja, tak jak powiedziałam, nie jem mięsa, jem za to sery. Są to głównie kozie sery. Zaraz pokażę, jakie jadam najczęściej. To są dwa tosty, przygotowane tosty. Na jednym jest serek brie. Tosty są oczywiście posmarowane masłem. Na jednym jest serek brie, pokrojony w plasterki. I położyłam sobie na toście dwa listki, dwa liście bazylii. A drugi tost jest to tost również posmarowany masłem i posmarowany kozim twarogiem. To jest rodzaj sera białego, ale koziego, z mleka koziego. Bardzo, bardzo lubię ten ser i jadam go w zasadzie codziennie. I tego tosta zjem z pomidorem i z rukolą również, bo też bardzo lubię rukolę. I naturalnie nie może zabraknąć awokado, które, tak jak powiedziałam wcześniej, uwielbiam i jem je w zasadzie do każdego posiłku, oraz żółtej papryki. Ja będę później piła kawę, tak jak moja córka, więc przygotowałam sobie mleko sojowe do kawy. Ja piję sojowe latte. Nie mogę pić mleka krowiego, nie mogę pić również mleka bez laktozy. Mimo że jest bez laktozy, wolę pić mleko sojowe i takie sobie też przygotowałam do kawy. Razem z mężem będziemy pić herbatę. W Polsce pijemy, nie wiem, tak się teraz zastanawiam, czy mogę powiedzieć, że pijemy sporo herbaty. My pijemy sporo herbaty, nasza rodzina pije sporo herbaty. Nie zawsze jest to herbata czarna, tu jest akurat przygotowana herbata czarna. Nie kupujemy herbaty w torebkach, kupujemy herbatę liściastą. My nie pijemy herbaty w torebkach, w naszym domu pijemy herbatę wyłącznie liściastą, którą należy zaparzyć w dzbanku. I pijemy herbatę czarną, ale nie tylko, pijemy również herbatę zieloną i pijemy sporo herbat ziołowych. Ja piję dużo herbat ziołowych, może to być mięta, może to być melisa. Parzy się je w taki sam sposób, zaparzoną herbatę wlewa się do kubka i ewentualnie uzupełnia wodą, jeśli jest za mocna. Można ją osłodzić. Mój mąż słodzi herbatę również cukrem trzcinowym. Ja natomiast do słodzenia herbaty używam miodu.
Ok, pokazałam Wam, jak wygląda śniadanie. Tak naprawdę mogę powiedzieć, że jest to typowe śniadanie mojej rodziny. Pokazałam Wam wiele typowych produktów, które naprawdę jadamy i naprawdę jadamy je codziennie, tak jak warzywa, jak owoce, tak jak awokado, pomidory, parówki, kiełbaski parówki w przypadku mojego syna, czy kawa espresso w przypadku mojej córki. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, dajcie lajka, będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie również nasz kanał, aby nie umknęło Wam żadne nowe wideo. A ja zapraszam Was już dzisiaj na kolejne wideo za tydzień. Do zobaczenia, życzę Wam wspaniałego dnia. Cześć!